Dzięki uprzejmości muzeum i kierownika kina możemy pokazać Państwu jedną z kronik klubu filmowego Karat. Film pochodzi z lat sześćdziesiątych. Może z łezką w oku obejrzycie Państwo ten materiał.
dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to dzień, który zapisał się w historii polskiej początkiem zwycięskiego powstania ludu wielkopolskiego. Powstanie, które wyrosło z patriotycznej przeszłości mieszkańców naszego województwa i które w patriotyzmie współczesnym ziemi wielkopolskiej odgrywa nadal bardzo doniosłą rolę. Nie ma rodziny wielkopolskiej, w której dziad, ojciec, brat, krewny, powinowaty czy przyjaciel nie brałby udziału w powstaniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Stąd każda rocznica Powstania Wielkopolskiego jest świętem całego społeczeństwa województwa poznańskiego. Jest równocześnie hołdem dla jego uczestników, a także i patriotycznym zobowiązaniem następnych pokoleń wobec swych ojców. Historia naszej ojczyzny zapisała złotymi literami na swych stronicach, że zryw ludu wielkopolskiego zadecydował czterdzieści dziewięć lat temu o losie ziemi poznańskiej, przywracając ją na zawsze macierzy. Na szczególne podkreślenie zasługuje fakt, że z licznych wielkich wydarzeń historycznych Powstanie Wielkopolskie wyróżnia się tym, że zostało one zakończone zwycięstwem, a owoce tego zwycięstwa to potwierdzenie wobec narodów Europy polskości i bohaterstwa Wielkopolan, to wkład równocześnie w dzieło umacniania polskości na ziemiach zachodnich po Odrę i Nysę Łużycką. Obchodząc uroczyście czterdziestą dziewiątą dumną rocznicę Wielkopolskiej ziemi, także i my, mieszkańcy powiatu wolsztyńskiego, oddajemy szczególny hołd weteranom Powstania Wielkopolskiego, których przelana krew nie poszła na marne.